Ale stun, ale stun, ale stun, widzowie, widzowie, pozdro na odcinku! Widzieliście to? Co za Bóg Leony! Yy... Siema, siemano, Zinetano T V otwiera wam drzwi. <laughs> Ej, Yumi to jest ta nowa postać! Pa, tylko że ten śmieć mi ucieknie, bo on ma skok ten z E, no nie? Nie, pa, jak głęboko poszedł! O, śmieciu ty! O! Widzowie! Widzowie! Widzieliście to? Strzał! Wow! Widzowie, pozdro na odcinku, serdeczny strzał dla was, ale dym! Ej, to wsiadło! <laughs> Śmieć, kurde, pało! <laughs> Soraka szmata. No i bardzo blisko. Bardzo blisko. Ej, łapali Jaxa! Widzowie! Odcio... Aaaa! Fajna gra. Liga Legend. Polecam. <laughs> Tutaj super stream jak nigdzie indziej. A, zostawiłeś lajka pod najnowszym odcinkiem na YouTube? Mam nadzieję, że tak. No i petarda, to wspaniale, dziękuję bardzo. Nowa postać wyjął, no Zadymir. E! Mamy go. No kurde. Walnij, walnij. O, dobrze. E! Co tu robi? A! Pomocy! Pomocy, Halkir! Dobrze, rzucam zaklęcia po arabsku! Aj, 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 o, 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 o! Mów mi gosu, szmato! <laughs> Znaczy nie, że widzowie, że wy. <laughs> Ale widzieliście jako Grando? To jest... O, już wtepuje się jakiś pies. Już tutaj dużego wezmę. O! Bejtuję. Master bez miecza, widzieliście? Ej, master bez miecza. Ty, bez miecza jest. Bez miecza, widzisz? Pa. Ojej, już się zrobił mu miecz. Ale bez miecza był. Dałeś ty flecie. O, Morgana. Dobra, najsik. Zedzik. No wal się, ty szmuksie! Dobrze! Najsik, widzowie! Widzieliście ten taktyczny flash? Wściekłe piksiarze, nie dogonię jej. Jest! Ale zabij, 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 zabij! Caitlyn, ja fulia, fulia, energii! Nie miałem energii, no. No przegridowałem to, to mega. No ale co? Jestem szczęśliwy, a ty? Teraz? Rodzina.
No przecież ty szmato, no psia, no cię Zoraka ją zultuję! No nie mogę, no przepraszam. O co chodzi z tym tysiąc siedemset? Wytłumaczcie mi. <clears throat> Yy, nic się nie stało, widzowie. Overpower czy tam innych nerwironów, co mają u jednego widza i takie nudy, że od razu się zasypia. To już świadczy, że jesteś mądry, bo wybrałeś tego lighta ogółem. O kurde, ale dym. Eee! Ha! Widzieliście to? Widzieliście to? Ty! Przez przypadek mi się musnął palec na flesza i mnie wybuchło w petardę. Ale dym! Widzieliście to? X D. Idę. A, nie, nie zmieniłem nawet tego. Nie zmieniłem nawet, widzisz, tego, soczewki. Dwie, dwie sekundy mam R. Dwie sekundy R, widzowie. Strzał! Strzał! Ale stun! Ale stun! Ale stun, widzowie! Widzowie, pozdro na odcinku! Widzieliście to? Co za Bóg Leony! X D! Strzał mi dawaj z tej akcji! LOL, ale chore gówno!
Zastun!
Nie chcę w to grać już. <laughs> Przysięgam, co to jest za chora gra? Czy to jest normalne? Czy to, czy to jest jakaś inna wersja Minecrafta? Czy mogę już wyłączyć tak? Co? Ale mi zrzygał się na mordę! O, ty świnio parszywiec, zaszedł. Co za gówno, nie gram w to więcej. Nie gram w to więcej, przysięgam, wychodzę z tej gierki. Wychodzę stąd. <laughs> Ja mogę już nie grać w to. Widzowie, diament znalazłem! Elo! Pozdro na odcinku, tylko ja się boję tu. Czekaj. Znalazłem. Ale petarda. To jest żelazo. Dlaczego ja muszę w to grać? Efufujemy to gówno jednak. Efufujemy to, rozumiesz? Efufujemy to,
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again.
przepraszam, że się unoszę, to tylko jest... Miałeś erkę, ale po co by mi ta erka dała, żebym zginął trochę dłużej? Nie no, żartowałem, pewnie może bym wygrał, ale... <laughs> Ale to gówno się zabrać. No ja się poświęciłem i to gówno z tego wyszło. <laughs> Kiedy zZzinet zdobędzie killa? To jest dobre pytanie. Dobra, się odpalam fokus. Dobra, stop! Stop! <laughs> Rany. No ja nie wiem, Lightface, czy ty tam, kurde, alfabeto nie umiesz czytać. Weź ty sobie po... Weź ty sobie ogółem przeczytaj jego nick i tam jest... Chyba ty książki nie czytałeś dawno już, bo nie umiesz nawet liter nie widzisz. I ja, ja jutro do okulisty idę ogółem i zobaczysz, ja będę miał okulary, a ty ślepy dalej będziesz. Ty knurze. <laughs> Ale nie! Mogę trafić nic. Czy ja kiedykolwiek trafię coś w końcu z tym takim gównem tę gierkę? No jakbym trafił to, ale to i tak byśmy pewnie nie zabili. No. <laughs> Go psychiatryk tour. <laughs> Pokaz... O kurde. <laughs> To jest niedobrze. Oj, oj, oj. A nie, to głośnik tylko się nie odpalił.